Witamy ponownie w Twoja Stara Market. Nasza zeszłoroczna oferta była zacna, więc mamy dla Państwa drugą. Kupujcie, kupujcie. Boisz się, że nie jesteś gotowy na przyszłość? Teraz nie musisz się bać, bo przyszłość jest tutaj. Oto dekoder dla czwartej R P. Ten dekoder odbiera tylko trzeci multiplex telewizji naziemnej plus telewizję Trwam. Próba odbioru czegokolwiek innego zakończy się wybuchem dekodera i telewizora, żeby zapobiec praniu mózgów przez złe opozycyjne partie. Posiada ono również specjalne łącze U S A pozwalające na oglądanie propagandowych, e, przepraszam, zatwierdzonych przez rząd filmów. Cena za ten luksus to dwa tysiące marek czwartej R P. Kupiłeś telefon Huawei'a i wkurwia cię emuli, e, to znaczy E M U I? Żaden problem. Kup sobie terminal odkodowujący Huawei. W zestawie z kluczykiem. Wkładasz do terminala kluczyk, podłączasz telefon, odpalasz i gotowe. Bootloader odblokowany i możesz wgrać co chcesz. Działa tylko z telefonami Huawei'a. Cena to tylko pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt osiem juanów. Nie tylko fani Huawei'a mają dobrze w naszym sklepie. Ci, co uważają, że Xiaomi lepsze, też mają czego tu szukać. Oto Xiaomi Mi Ryż. Wsadź sobie do niego swoją komórkę, koniecznie Xiaomi, to ci zrobi dwie nowe. Ryż ten mianowicie przyciąga Azjatów, którzy budują ci nowe telefony. Każde ziarenko ma wbudowaną technologię Bluetooth sześć, bo czemu by nie? Jak go sobie kupisz, to go wpierdalaj, bo Chińczyki cię namierzą. Cena, jeden smartfon. Tak. Smartfon. Nie smartfon. Dla ludzi, którzy lubią nowinki technologiczne i gracze, mamy również rewolucyjny zestaw V R. Nie wymaga ani gogli, ani komputera, ani pada. Nie wymaga niczego, ma wszystko w jednym. Gwarantujemy niezapomniane doznania. Jeden zestaw wystarcza na siedemnaście sesji ćpania, e, to znaczy sesji w wirtualnej rzeczywistości. Cena to jedyne sto rubli. Takie rzeczy tylko w Rosji. Ta oferta jest bardzo technologiczna. Przed Państwem kolejny rewolucyjny i rewelacyjny produkt, Windows dziewięć na Commodore sześćdziesiąt cztery. Nie, zawodność systemu Windows teraz nawet na kultowym Commodorku. Jest on idealnym prezentem dla boomerów i dla maniaków teorii spiskowych, gdyż opiera się on o zaginioną wersję dziewięć systemu, która jest przechowywana tylko w strefie pięćdziesiąt jeden. Cena to sto osiemdziesiąt minut taśmy magnetofonowej. Ten, co wymyślał te ceny, chyba jest na naszym zestawie V R z poprzedniego slajdu.
A jeśli nie kręci cię Windows i chciałbyś Linuxa, ale jego niezawodność i szybkość działania cię odstrasza, to mamy też coś dla ciebie. Rewolucyjna dystrybucja Linuxa, Ubuntu. Jest ona tak cudowna, że sprawi, że twój komputer zrobił budubu przez okno. Łatwa w instalacji, a poza tym w zestawie cała masa zbędnych, tfu, bardzo potrzebnych programów, które spowalniają, a tfu, przyspieszają twój system. Cena to jedynie jeden monitor C R T. Nie nasza sprawa, gdzie taki znajdziesz. Na końcu równie rewolucyjnie rewelacyjny produkt, cały internet na jednej dyskietce. Legenda głosi, że zgrywał go sam Chuck Norris. Nie przejmuj się już więcej wolnym łączem i limitowanymi pakietami danych. W naszym kieszonkowym internecie nie ma toksycznych ludzi, złych korporacji i tak dalej. Cena to dwa gigabajty transferu na komikuj. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do marnowania hajsu w naszych hipermarketach. Godzin otwarcia tu nie będziemy wymieniać, bo komu to potrzebne, chcąc czy nie chcąc do nas pojedziecie. Do zobaczenia w następnej ofercie, jak będzie. Nie czuję, gdy rymuję.